Tam był prezent, który już zebrałem. Jak mówię, dopiero teraz, kiedy macie ten miecz. Pomińcie ich wszystkich. Znaczy z nimi chyba można rozmawiać, ale nie za dużo wam powiedzą. Więc przejdźmy do następnego pomieszczenia. Widzimy, jest kolejny Starman. Jesteście dużo silniejsi niż nasza inteligencja mogła to zidentyfikować. Nie byliśmy przygotowani na takie okoliczności. To, co klik, jabłko oświecenia mogło przewidzieć, to mogło być prawdą. Ale nie możesz nas nie doceniać. To jest boss, to nie jest Starman, to nie jest Starman Super, to jest Starman Deluxe. I on podobnie jak Starman Super zaczyna walkę z podniesioną tarczą beta, czyli jest to tarcza psychiczna, odbija nasze ataki psychiczne, więc nie stosujcie tego, no chyba że postanowicie, że Jeff na początku walki nie użyje neutralizatora. Właściwie są dwa sposoby na walkę z tym bossem, jest sposób normalny i sposób bardzo łatwy. Znaczy powiem o normalnym najpierw. W pierwszej kolejce niech Jeff użyje neutralizatora, a reszta niech używa zwykłych ataków fizycznych. No i w każdych kolejnych kolejkach niech po prostu wszyscy używają no po prostu wszystkiego, co oni tylko mają pod swoją ręką, a może nawet pod swoją skórą, no bo wiadomo, co, jakie tam moce psychiczne się kryją, no nie? No i cóż, i jeszcze jest, jak mówię, bardzo łatwy sposób na pokonanie Starmana i chyba go zastosuję. I tym sposobem jest użycie multibutelkowej rakiety. Ona chyba go pokona, no, ona na nim po prostu go wykona one hit KO, jak się nie mylę. Jak mówię, niech reszta też przy tym użyje ataków fizycznych. Jak mówię, nie będę nawet tej rakiety oszczędzał, to i tak wszystko mi zajęło zbyt dużo czasu. Teraz właściwie jest dobra okazja na użycie jej. I Poo niech także już skorzysta z miecza. I obrażenia? 1590 od multibutelkowej rakiety. Widzicie? No jak nic, one hit KO był zapewniony. Takie obrażenia tylko od multibutelkowej rakiety. Nic więcej takich obrażeń przeciwnikom nie zabierze. I Paula ma w nagrodę level 69, punkty zdrowia o 3, punkty psychiczne o 1, Jeff level 67, defensywa o 1, szybkość o 1, punkty zdrowia o 3, Poo level 65, ofensywa o 1, punkty zdrowia o 1. A to tak, jak pokonacie tego bossa, to wszyscy kosmici w tej bazie, oni znikną i nie będzie już możliwości zdobycia tego miecza, więc uważajcie z tym. Teraz, no, kiedy pokonaliśmy Starmana Deluxe, albo w skrócie Starman DX, to nagle doszło do jakiejś awarii tej całej bazy Stone, właściwie nie wy, tylko pod Stonehenge.
I widzimy, jak wszyscy, no znowu są wolni. Znaczy, właściwie to nawet mało powiedziałem o tym, co Starman Deluxe robi podczas walki, oprócz tego, że ma tarczę. On potrafi wykonać Gwiazdy Sztorm Alpha. On na pewno to potrafi, tego jestem pewien. Ale co jeszcze? Tego już nie jestem pewien. Tyle wam powiem. Dobra, mamy Sebastiana. Bałem się, ale wiedziałem, że zostanę uratowany, jeżeli po prostu tak z odwagą usiądę tam i poczekam wystarczająco długo. Tak właśnie myślałem, ale już trochę powoli traciłem nadzieję. Tak się cieszę, że jednak mnie uratowaliście po tym wszystkim. Pan Saturn? Uratowany! Szczęśliwy! Uratowany! Daję ci wstążkę. To mamy wstążkę Saturna dla Pauli. Kolejne podniesienie defensywy i to aż 30. Pięknie. Tylko wiadomo, tej talizmanowej wstęgi musimy się pozbyć. Jabłkowy dzieciak, no gdzie jest ta książka? Potrzebujemy tej książki. Tak liczyłem, że jest 7% szansy na to, że mnie uratujecie. Po prostu myślałem, że to była dobra okazja na poznanie pana Saturn. Tak spotkałem doktora Endonutsa. Więc na razie. Co? Szukacie książki Przezwyciężanie Nieśmiałości? Zwróciłem ją do biblioteki w Onett. O, rety, i to wszystko, po nic tylko po wstążkę. Proszę, użyjcie tej książki, żeby pomóc nieśmiałemu ludowi Tenda. Zresztą, ponieważ was znałem, to miałem niezwykłe doświadczenie. Wow! Byłem porwany przez jakichś sługusów Gigasa. Mamy także Tony'ego. Odkąd nasze więzienie już nie istnieje. Zresztą to mówi Tony czy Andonuts? Już sam nie wiem, chyba Andonuts, bo Tony chyba nie wie o czymś takim jak zniekształcać fazy. O, dziękuję ci, dziękuję! Nie martw się o nas. Mamy ważne rzeczy do roboty. A Tony? Jeff, Jeff! Kolego, o ja, o mój, o ty mnie uratowałeś, o kolego, o Ness, ja jestem Tony. Jestem najlepszym przyjacielem Jeffa. Znam go od naprawdę długiego czasu. Okej, to na 100% mówił Tony, także mamy, jak mówiłem, Hippisa i Mr. T. Byłem porwany, kiedy doiłem krowy w farmie. Nie mam pojęcia, co było to ransom. To jest najszczęśliwszy dzień mojego życia. Ja mam co się stanie, będę żył, żył, żył 10 tysięcy lat. Dzięki na wszystko, co zrobiliście. Okej, w zasadzie to już nie ma tu nic do roboty. A też nie będę tak po prostu wracał na piechotę przez tę samą bazę. A jak mówię, jak pamiętacie, ta droga jest naprawdę długa do Starmana Deluxe, więc skorzystamy z myszy wyjścia, którą właśnie spotkaliśmy gdzieś, no mniej więcej w środku tej bazy.
I muszę walczyć z misiem. O, doprawdy, walczyłem z... <coughs> Przepraszam. Walczyłem, kurde, z ośmioma botami, kurde, którzy mają metalowe macki. Walczyłem z Starmanami, którzy, kurde... Mają legendarny, kurde, miecz dla Poo. A teraz muszę walczyć z misiami. Misiami, które wpadły do wody z barwnikiem. Nie chcę z powrotem do bazy! A może chcę? A tylko trochę mi się myli, że chodzę tam z powrotem naciskając lewo, a nie ten, a nie dół. Da, teraz na pewno stąd wyjdziemy, aż się upewnię, że stąd wyjdziemy. I tak, kiedy tylko mamy informację co do książki Przezwyciężanie Nieśmiałości, przejdźmy się do Onettu, do tamtejszej biblioteki. Niech cała pozostała trójka poza Nessem, niech pozna jego rodzinne miasteczko. A, tej muzyczki dawno się nie słyszało. A jest to jakże przyjemna muzyczka. No, tylko że nie mogę teraz tak po prostu tracić czasu na słuchanie, muszę znaleźć bibliotekę, już tu jest. No, a ty tutaj co nam powiesz może coś w tej sprawie? Cześć! Nie ma konieczności zwracania mapy. Wróć w roku 2001, żeby to zwrócić. Już jestem ciekaw, jakie on ma długi. Zresztą tam u nich chyba czas aż tak nie leci. Są tu książki inne niż Przezwyciężanie Nieśmiałości. Inne niż to całe przezwyciężanie? Znalazłeś książkę Przezwyciężanie Nieśmiałości. Ale masz pełne miejsce w plecaku. Oczywiście żartuję. Nie mamy pełnego miejsca w plecaku. Teraz stąd wyjdziemy, żeby znowu móc się teleportować do plemienia Tenda, do ich wioski. No, tylko też nie wiem, czy zużyję alfy, czy bety, bo to rzeczywiście... No jest trochę prostych asfaltowych dróg oczywiście. No, na przykład może z tej skorzystam? Nie będę oczywiście jakoś pod prąd, kurczę, szedł z tym teleportem czy coś. Po prostu teleportacja alfa do wioski Tenda. O, pięknie! Akurat co się pojawić musiało, oczywiście, czemu nie? I to przed moim nosem. Okej, kolejna próba. A ty muszę jeszcze raz to wszystko wybierać, jak kurczę, nie wiem kto. Dobra, teraz się uda. Cały czas mi się alfa za drugim razem udaje, nie za pierwszym, tylko za drugim. O, Petunia, ale nie będę walczył.
A więc mamy znowu plemię Tenda, gdzie wszyscy są nieśmiali. Tak, jesteśmy nieśmiali. Okej, tutaj mamy ich tak jakby przywódcę? Nie wiem, kim on dla nich jest. No, to cały czas gada o tym, że po prostu zna taki rumor o książce, która może to wyleczyć. My mu tą książeczkę pokażemy, żeby go przekonać, że ten rumor okazał się być całkowicie prawdziwy. Książka! Może wyleczyć śmiałość! Dzięki! Odpocznijcie! Przeczytam wszystkim! O! Już trzymanie tej książki w moich rękach sprawia, że już leczy mi się we mnie nieśmiałość. Naprawdę trochę czasu poświęcę na przeczytanie tej książki. Lider plemienia Tenda przeczytał wszystkim książkę Przezwyciężanie nieśmiałości. Chciałem ci dać Tenda Kraut w podzięce. Tenda Kraut jest to rodzaj jedzenia, który wszyscy Tenda lubią. Śmierdzi, ale świetnie smakuje. Więc dajemy im książkę o tej całej nieśmiałości. I on. Oczywiście, ten let's play dzisiaj był długi, to całe przechodzenie przez bazy, przez tą bazę kosmitów, a jego nigdzie nie było, dopiero teraz się pojawił. Natychmiastowo zrobiłem zdjęcia, jestem fotograficznym geniuszem, skoro tak mówię. Okej, przygotujcie się na natychmiastowe wspomnienia. Popatrzcie w aparat gotowi, powiedzcie dwa ogórki! Wow, co świetna fotografia, zawsze przypomni z powrotem najwspanialsze wspomnienia. Hej ty, mam do ciebie szczęśliwe małe pytanie. CDDZeo, CDDZeo, czy jesteś pewny, że to jest poprawne imię dla gracza? Jeżeli nie, to możesz je zmienić. Okej, znowu burzą czwartą ścianę. Tylko po to, żeby się upewnić, czy rzeczywiście takie imię będzie mi pasowało. To będzie drugi i ostatni raz, kiedy rzeczywiście będzie można coś z tym imieniem zrobić. Więc no, po prostu upewnijcie się jednak, że wpiszecie wszystko właściwie. Jak mówię, to jest ostatni raz, kiedy możecie tutaj coś jeszcze zmienić. No, zostanę przy niku. CDZeo, jesteś pewny, że to jest to, czego chcesz? Jesteś... A czy cieszysz się z tego imienia? No, czemu nie? A reszta absolutnie? No absolutnie! Dajcie mi spokój, ja chcę zjeść obiad! Który nie dokończyłem, ewentualnie Twixa.
Tak, tak myślałem, że się już na to nastawisz. Tylko czy my jesteśmy już, mamy uzupełnione zdrowie, to wszystko? Chyba tak, w czasie gdy on czytał właśnie tą książkę o przezwyciężeniu nieśmiałości. Więc myślę, że dzisiaj to już będzie wszystko, bo naprawdę no długo, długo po prostu szukałem tego miecza, już nie chce mi się dzisiaj robić nic więcej, więc po prostu zadzwonię do taty, żeby się już nie martwił, że cię długo nie ma, że lepiej żebyś odpoczął i kurde, ten ojciec jest upierdliwy. No ale ma też odrobinę racji, teraz no chętnie odpocznę od EarthBound, naprawdę no zbyt długo mi te zajęły te poszukiwania miecza królewskiego dla Poo. Więc dzisiaj no już kończę ten let's play, jeszcze zobaczę no co się tam dzieje w sprawie mojego konta na Steamie. No mam nadzieję, że już będzie jakaś tam sytuacja ustabilizowana. I jak mówię, dzisiaj będzie wszystko na dzisiaj. CDDZeo, zapraszam na więcej let's playów, zagrajmy, czy jakkolwiek to tam nazwiecie. Na razie! Jesteśmy bogaci!